Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na makiecie. Nie przypadkiem rozpoczynam tutaj z kartą, z planszą filmu unboxing Vectrona firmy Piko w oznaczeniach firmy Cargo Unit i nazwanego Sołkiem 6193 058, takie nosi oznaczenia ta lokomotywa, chociaż EVN jest polski, tego 693 niemieckiego już nie ma. Ten oto sołek zagościł w mojej kolekcji, w waszych kolekcjach prawdopodobnie wielu już też. Oczywiście powodem tego filmu, to jest łatwe do zgadnięcia dla Was wszystkich, jest to, że chcę użyć tej lokomotywy, pokazać ją Wam na makiecie. Także powodem był na pewno unboxing, ale nie tylko. Ci uważni z Was, którzy oglądają również moją serię przy torach, wiedzą, że pierwowzór spotkałem w maju, polując przy torach w Żyrardowie. I proszę bardzo, zobaczmy przejazd tutaj, oczywiście bez dźwięku. Jeśli chcecie obejrzeć cały film, bardzo Was do tego zapraszam. O, proszę bardzo, jest. Mamy sołek i jakiś pociąg. Pociąg IC, nowoczesne wagony, zdecydowanie nie skład tlk. W tamtym momencie nie wiedziałem jeszcze, co to jest, co to może być za skład, skąd może jechać. Niektórzy z Was mi w komentarzu odpowiedzieli na moje pytania. Ja w tamtym momencie nie wiedziałem i tu muszę po prostu powiedzieć, że no nie znam na pamięć rozkładu jazdy, w ogóle nawet fragmentu rozkładu jazdy nie znam. Zbyt rzadko jestem z aparatem przy torach, żeby się tego uczyć, żeby go sobie przyswajać, żeby to studiować i wyszukiwać fajne pory, żeby na coś zapolować. Wyskakuję wtedy, kiedy tylko mogę. Co przejedzie, to przejedzie i tyle. No, a przejechał nam tu sołek. I jakie ma wagony, z jakim składem. Skład to już wiem. EC41 Berlin Warszawa Express. Tu jest plan tego pociągu, jak według rozkładu co powinno być. Plan sobie, a pociąg sobie. Zwróćcie uwagę choćby na układ wagonów bezprzedziałowych, czy w ogóle cztery dwójki, wagon restauracyjny i wagon pierwszej klasy, to się zgadza, ale zobaczmy ten przejazd.
Wagon chyba przedziałowy. Jaka to modernizacja, to ja nie rozpoznam. Tu moim zdaniem też przedziałowy. Tu jest na pewno bezprzedziałowy, widać wyraźnie fotele i to jest ten 159A, tu fotele w drugą stronę. I tu prawdopodobnie dokładnie to samo, chociaż znowu pewności nie ma. Może jednak ten skład jest zgodny z rozkładem i z rozkładem w tej wersji. Tak, on chyba będzie zgodny z rozkładem, ok. Czyli to będzie wagon z przedziałem dla osób niepełnosprawnych z literką B w opisie. Czy o tym mówi tutaj to oznaczenie pod oznaczeniem zakazu palenia, tego nie wiem. Jak widzicie, no, nagranie jest takie, jakie jest. Dalej mamy wagon restauracyjny, modernizacja 406A, czy do typu 406A. Raczej nie to dokładnie, co znamy z modelu acme, to można choćby rozpoznać po innym układzie wywieczników oraz ryflach na dachu. No i tu wagon pierwszej klasy też nie potrafię rozpoznać ze zdjęcia, jaki dokładnie to jest, chociaż według zestawienia mógłby to być wagon 139A, bo tutaj przy rzeczywistym przejeździe, przy zarejestrowanym rzeczywistym przejeździe taki został wymieniony. No to tak, to tyle wstępnie z planu. Tak by to miało wyglądać. Tak to wyglądało według planu i zarejestrowany rzeczywisty przejazd. A teraz jeszcze, no, ja zestawiłem ten skład tak, jak zestawiłem, według tego, jak mi się tam udało coś rozpoznać i jak sobie dobrałem te wagony. No, dobrałem w taki sposób, jak mi firma acme pozwoliła, robiąc takie to wagony, a nie inne. Zwrócę też uwagę, że firma acme jest jedyną firmą dostarczającą nam wagony pierwszej, drugiej klasy restauracyjne w standardzie Z, modele tych wagonów. Innej alternatywy nie mamy, ani piko, ani Robo, ani roco. Nikt nam takich wagonów nie zrobił. Mamy trzy pary wagonów sypialnych LS Models, ale to już jest zamierzchła przeszłość, już nawet malowanie przeszło do historii. Na tych wagonach mówię o wagonach do składu N Jan Kiepura. Także mamy tylko to, co mamy od acme, ani deka więcej. Najwyższa pora, drodzy nasi producenci, to zmienić. Teraz jeszcze w kontekście, co różnego występowało w tym składzie, możemy sobie obejrzeć różne zdjęcia SOŁka, które są zamieszczony w internecie i tam jest w takich przeróżnych zestawieniach z różnymi wagonami. Możecie sobie poklikać i pooglądać. Mniej, bardziej zmodernizowane wagony. O, tutaj jest chyba być może coś takiego jak użyłem, czyli to, co jeździ w Sobieskim. No, trochę takich zdjęć jest, można próbować poszukać i mniej więcej po studiowaniu takich różnych przykładowych zdjęć wzorowałem się na nich, zestawiając ten skład z tych zetek, które mamy. No dobra, wystarczy tego gadania. Zapraszam Was na przejazd składu na makiecie.
Tak, oto dojechaliśmy do końca. Ten skład akurat zatrzymał się tu przy peronie z zaledwie trzema wagonami. Trzy pozostałe są poza peronem, nie powinien się tu zatrzymać. Tak, wiem, to jest zabawa na makiecie, tak jak to, że jadę z opuszczonymi pantografami pod siecią trakcji elektrycznej. Tu co prawda te pantografy nie są pokryte oksydą i mógłbym spokojnie sobie pozwolić na to, żeby pojechać pod pantografem, tylko jedna mała prozaiczna rzecz. Na dobrą sprawę nie wiem, z którym pantografem <laughs> lokomotywa wielosystemowa. No nie jest to dla mnie wcale takie proste, oczywiste, a znając życie, jakbym nie zrobił, to będzie źle. Bez pantografu źle, z pantografem nie z tym, co potrzeba, z pantografem, ale jedzie po torach tam, gdzie nie ma sieci trakcji i tak dalej, i tak dalej. Ci, co chcą rzeczywiście wytknąć coś, to na pewno coś znajdą. No dobrze, niech będzie. To może słowo o modelach.
Vectron moim zdaniem bardzo udany firmy Piko, jak na możliwości tej konstrukcji chyba zdecydowanie z końca grupy firm modelarskich produkujących Vectrony. Dopiero co go Wam pokazywałem w unboxingu, więc no wiecie, widzieliście. Jak widzicie teraz sprawuje się bardzo dobrze lokomotywa, jest przeze mnie teraz mocno przetestowana, tak samo jak przetestowany jest tutaj ten sznur wagonów acme. Sznur to dużo powiedziane, ale nawet takie 6 wagonów potrafi sprawić trochę problemów na makiecie, jakich częściowo może jeszcze w tym filmie się dowiecie, a częściowo będzie poświęcony temu odcinek i to niekoniecznie o wagonach, a o czymś innym. Nie będę zdradzał, jednak to jest w jakiś sposób coś nadmiarowego. Lekka, mała niespodzianka. O, i tylko tyle w tym temacie. To jeszcze słowo o wagonach. Są tutaj dwa zestawy. Pierwszy zestaw czterowagonowy pociągu Sobieski, on jest nadal dostępny w sklepach, jakby ktoś szukał. Dalej te wagony z czarnym śródokiennym pasem, w tej chwili jedne, jedyne na rynku modele z takim pasem, jedne, jedyne, przepraszam, nie na rynku, tylko po prostu wydane modele seryjne. Innych nie ma do tej pory, nie wydano, mimo że na torach ich coraz więcej jeździ i pkp Intercity sukcesywnie przemalowuje inne wagony przeróżnych typów, również wagony sypialne, również kuszetki w ten schemat malowania z czarnym śródokiennym pasem. To w modelu są to jedyne modele rzeczywiste. Dlaczego taki kładę nacisk? Dlatego, że w sklepie Robo znajdziecie też model polskiego Y z czarnym pasem, ale uwaga, tamto jest, ten pas jest przeróbką fikcyjną. Model, pierwowzór o takim numerze tego wagonu w takim wyglądzie sprzed 10 czy kilkunastu lat, to jest bodajże wagon wrocławski, rzeczywiście istniał, ale nie miał w tamtym czasie czarnego pasa. Jest to po prostu odpowiedź Robo na zapotrzebowanie rynku. Podobno wagon taki sprzedawał się na giełdach modelarskich, trafił w takim wypadku również i do sklepu internetowego i pewnie też w jakichś tam ilościach się sprzedaje. Oczywiście to jest stan na chwilę obecną. Acme zapowiedziało dwa kolejne tego typu wagony, które tam na końcu widzicie. Ja może nimi podjadę. Były zapowiedziane na 2022, mamy połowę 2023, jeszcze się nie ukazały. Czy zdążą się ukazać w 2023? No, któż to wie. Jak się ukażą, to je będziemy mieli, tak to można skwitować.
I tu jeszcze słowo uzupełnienia. Żaden z zestawów nie jest w pełni ustawiony na makiecie. Z zestawu Sobieskim są 3 wagony, z zestawu Chrobry to są te dwa, które widzicie. Dodatkowo jest wagon restauracyjny Acme, to ten, który tutaj przejechał i tak jak i Sobieskiego, tak i ten wagon zdecydowałem się na nowe modele ostatnio wydane. Dlaczego? Dlatego, że daty rewizji są późniejsze, są to modele bliższe czasom obecnym. Stąd no, akurat modele wagonów rewizją żadne nie odpowiadają lokomotywie, ale właśnie no, na makiecie trzeba tak się bawić, jeśli chcemy cokolwiek zestawić, co współcześnie jeździ, bo naprawdę ciężko, żeby wszyscy nadążyli z modelami za malowaniami przewoźnika, które obserwujemy przy torach. I to tyle o modelach, to chciałem Wam powiedzieć. Nic więcej tu w tym komentarzu Wam nie opowiem. Tak jak powiedziałem, część z tych rzeczy, które miałbym Wam do przekazania, będzie miała inne miejsce na prezentację. Dziękuję Wam za obejrzenie filmu. Żegnam się z Wami, zapraszam do oglądania innych filmów na makiecie. Taką formułkę <laughs> stale powtarzam, już niemalże jestem wyuczony, żeby to wyrecytować z pamięci. No dobrze, dzisiaj coś zmieniłem. Żegnam się z Wami, cześć. To jest to coś, co was, co mnie i pewnie was doprowadzało do pasji. Dwa wózki z dwóch wagonów Sobieskiego. Jak jeżdżą, to niby jest ok, natomiast o.
Niby jest ok, ale to są te dwa wózki, które niezmiernie piszczą na filmie. Doprowadza mnie to do pasji. No co muszę zrobić? No muszę to wziąć i przesmarować. Stąd no najpierw trzeba zwolnić tutaj te, nie wiem jak się to nazywa, nie mam zielonego pojęcia, ale tutaj te elementy najpierw z osi zepchnę. A, to one są tak troszeczkę sprężynują. Ok, dalej wyjmę już samą oś zestawu kołowego z gniazd. Gniazda są metalowe. To zaraz Wam pokażę. O, jak to zwykle przed kamerą jest gorzej. Tak to wygląda. Zrobię dokładnie to samo z drugiej strony. Oczywiście czynność będę musiał powtórzyć dla każdego z wózków. Wózki na razie wyciągnąłem dwa, chociaż może należałoby już więcej, wszystkie. No i co? Mam tak przygotowany wózek, olej jakiś tam maszynowy. Nie pamiętam skąd, ale kiedyś miałem właśnie do smarowania jakichś tam elementów takich maszynowych i troszeczkę tego tłuszczu, dosłownie tylko na grot. I tu muszę do środka to wszystko, ten olej trochę do gniazda tu zapewnić, że będzie. Mikrokropelka tego oleju. Jeszcze ostatnie. Tutaj oj, troszeczkę się za dużo wzięło. Taka tam zabawa, drobna czynność serwisowa. Ok. Jest przynajmniej na jednym. No i delikatnie z powrotem. Najpierw w tej samej, w odwrotnej kolejności, czyli najpierw tu osie w gniazda. Tak. No to ostatnie coś mi nie wchodzi i dalej już tutaj te plastikowe elementy z powrotem z jednej, z drugiej strony. Tu zdążyło w międzyczasie opuścić swoje miejsce. Oczywiście zaraz to umieścimy na miejscu. Przy okazji zobaczę, jak ten element wygląda.
O, widzicie? Nawet sprawił mi troszeczkę tu problemów. Dobra, już jest. Wszystko jak należy. Koła się toczą równiutko. Odwrotnie. I mam nadzieję, że teraz to jest jeszcze ten nieposmarowany. I mam nadzieję, że teraz oba wózki już w dalszej będą jeździły poprawnie, przynajmniej na tyle, żebym skończył film, bo nagrałem część filmu i już stwierdziłem, że dłużej tego hałasu nie wytrzymam. Sam jestem ciekaw, robię to w trakcie kręcenia scen. Sam jestem ciekaw, czy do końca kręcenia scen moja czynność odniosła należyty skutek, to znaczy, czy to smarowanie pozostało i rzeczywiście ustało to mocno irytujące piszczenie. Ale to Wy już sami wiecie, już się o tym przekonaliście, oglądając film do końca, a ja dopiero się tego dowiem. To jest właśnie taki dylemat, taki nie dylemat, paradoks, taki paradoks kręcenia filmów, tak, w czasie się nie przenoszę, wszystko w jakiejś tam sekwencji jest kręcone, a ja chcę to nakręcić tak, jak sobie z tym radzę, tak jak to się dzieje, a nie rzeczywiście, żeby pokazywać Wam dumnie proces gdzieś tam oliwienia po fakcie, po nakręceniu wszystkich scen, żeby pokazać, że wyszło. No dobra, to dziękuję jeszcze raz za obejrzenie. Żegnam się z Wami. Cześć.